Poczucie niegodności. Boska energia przede wszystkim patrzy na to, co jest tu i tu. Ktoś ma włączony mikrofon, proszę wyłączyć. Jeszcze ktoś ma włączony, bo słyszę. O, chyba teraz jest ok, dziękuję. Przede wszystkim boska energia identyfikuje się z tym, co jest tu i tu. I teraz, jak będzie to serce otwarte bądź zamknięte, tak dostaniemy bądź nie dostaniemy. Tak to działa. Także trzeba tutaj jak gdyby to rozumieć. Oczywiście dlatego potem, jeżeli mówimy, ja chcę być kochany, modlimy się, dobry Boże, proszę Cię, obdarz mnie miłością. Wiecie, co się może stać w tym momencie? Bardzo często u wielu ludzi nie jest tak, że od razu to dostają. U niektórych tak jest, ale u większości nie. Natomiast pojawiają im się inspiracje, co muszą tu i tu w sobie zmienić, żeby to dostać. Rozumiecie, o co chodzi? Jak ktoś ma zamknięte serce, to ten Bóg jakby pokazuje, dobra, ja ci to miłość dam, ale ten sejf najpierw otwórz, bo tam no nic nie idzie przez ten sejf do ciebie, że tak powiem, zrobiłeś z serca sejf i teraz nic tam nie idzie włożyć po prostu. Otwórz najpierw ten sejf, żebym ja mógł coś tam włożyć i wkładać non-stop. Tak przenośnie mówię, nie? Ale tak to działa. I trzeba z tych inspiracji skorzystać, ponieważ no jak gdyby te inspiracje nam pokażą, co w nas jest takiego blokującego, ograniczającego, coś, co nas zamyka. To mogą być przekonania, wyobrażenia, traumatyczne doświadczenia. To mogą być różne rzeczy, które spowodowały, że z jakiegoś powodu się zamknęliśmy. No ale zamknęliśmy się, no sejf jest zamknięty. No jak są w sejfie zamknięte drzwi, no nikt tam niczego nie włoży ani nie wyciągnie. Trzeba te drzwi najpierw otworzyć. No i będą, że tak powiem, się nam pokazywały wszelkiego rodzaju inspiracje, oczywiście stosowne do naszych potrzeb, bo każdy ma ten rodzaj zamknięcia, może mieć trochę inny. Warto z tego skorzystać. Niektórzy ludzie jak gdyby czasami kombinują, nie tyle, że nie dostrzegą tego, ale pomijają to, nie? No Bóg jest wszechpotężny, powinien mi to sam otworzyć, no nie, że ja nad tym pracować. No niestety wolna wola, kochani. Nasze działania spowodowały zamknięcie, nasze działania muszą spowodować otwarcie. Także Bóg tutaj będzie pomagał, ale no jak gdyby ten proces musimy odwrócić też sami. Musimy się do tego przyłożyć.
Ale będzie ten Bóg pomagał, wspierał, ukierunkowywał, tak, że tylko się poddać i ten proces uzdrowienia, on będzie szedł, on będzie się, że tak powiem, dział. Oczywiście ta otwartość z biegiem czasu będzie coraz większa. Im ona będzie większa, tym jakby będzie większa ta przestrzeń i taka zgoda w nas, żeby Bóg coraz bardziej działał. I on wtedy zacznie coraz mocniej działać w naszym życiu, ale no, do tego etapu trzeba dojść. Ludzie z wzorcami odrzucenia zaczynają często od etapu, że to serce jest niemal totalnie zamknięte. Ono tylko tęskni, tęskni za byciem kochanym, byciem zaakceptowanym, byciem, że tak powiem, no, docenionym. I z tego pułapu zaczynamy pracę nad tymi tematami. Także po kolei nie znam człowieka, który by miał silne wzorce odrzucenia i od razu natychmiast nie wiadomo jak się otworzył. To jest proces. To się dzieje etapami. Trochę tak, jakby ten człowiek się przystosowywał do stanu otwartości, bo tak jest. On się jak gdyby przystosowywuje, także tu się te drzwiczki tak w przenośni mówię, uchylają, potem coraz bardziej, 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 aż to serce zaczyna być coraz bardziej otwarte. No i zachodzą zmiany właśnie, które się wiążą z tą otwarciem i wraz z wszelkimi skutkami tych zmian, bo to zawsze są oczywiście całe procesy, gdzie są pewne skutki, prawda? Żeby te serce otworzyć, musimy zrezygnować z wyobrażeń, które je zamknęły. Musimy zrezygnować z jakichś tam traumatycznych przeżyć, które je zamknęły. Musimy zrezygnować z tych decyzji, które gdzieś tam podjęliśmy, żeby to serce zamknąć. Na przykład ludzie z wzorcami odrzucenia, przykładowo mówiąc, oprócz tego, że są zamknięci na miłość, mają duże problemy i duże sprzeczności, zwłaszcza z bliskością. Dlaczego? Z jednej strony to jest chyba najbardziej upragniona przez nich rzecz, no żeby w końcu tą bliskość zbudować z kimś, kto będzie kochał. Ale z drugiej strony, czego ten człowiek doświadcza? No, próbował się zbliżyć do mamy, która go nie chciała. No i jaki to jest klimat, można się domyślić, prawda? Ciągłe odrzucenie, ciągły ból, ciągłe zranienia, ciągłe jakieś tam poczucie krzywdy, ciągłe jakieś tam nieprzyjemności. Czego się uczy podświadomość? Ona pragnie bliskości, ale zarazem tą bliskość kojarzy z bólem, cierpieniem, krzywdą. I teraz jest problem, dlatego że pewna część nas pragnie bliskości, a inna się jej boi.
I teraz człowiek z wzorcami odrzucenia tak naprawdę wysyła dwa sprzeczne sygnały. Pragnę być kochany, nie zbliżaj się do mnie. Pragnę być kochany, nie zbliżaj się do mnie. I teraz, no niestety to nie zbliżaj się do mnie będzie prowokowało do tego, żeby no nie zbliżać się do niego, czyli co? Odepchnąć go, odepchnąć, odejść od niego. No, najczęściej w praktyce to tylko pogłębia wzorce odrzucenia i na tym się cała sprawa kończy. Natomiast trzeba sobie tutaj jednoznacznie, jednoznacznie uzdrowić po prostu relację, to znaczy stosunek do bliskości. Jeżeli chcemy Boga wpuścić jakby do naszego serca, pozwolić Mu zaistnieć w naszym życiu, to to jest budowanie bliskiej relacji z boską energią. Teraz jak podświadomości będzie się bliskość bardzo źle kojarzyć, to ta sama podświadomość nasza, sądząc, że nas chroni, będzie jednocześnie odpychać energię boską i nie dopuszczać ją do naszego życia, ponieważ się nauczyła, że bliskość jest kłopotliwa w taki czy w inny sposób, to po co budować bliską relację? Trzeba się zabezpieczyć, żeby tego nie było. I paradoksalnie tak będzie, choć inna część nas będzie za tym tęsknić. Rozumiecie, co chcę przez to powiedzieć? Człowiek z wzorcami odrzucenia jest w nieprawdopodobnej pułapce, bo sam sobie kreuje takie więzienie, w którym żyje w niespełnieniu, wyizolowany od możliwości budowania bliskości z innymi ludźmi, z Bogiem. W związku z tym izoluje się też od miłości, od możliwości bycia kochanym i siedzi w tej przestrzeni i tęskni za tym. I na tym się sprawa kończy. Oczywiście nie rozumiejąc tego na planie fizycznym podejmuje różne działania, różne tematy. O, może ten mnie pokocha, tam mnie pokocha, może tu się do kogoś zbliżę, ale no wiadomo, jak to się kończy. To się kończy najczęściej niepowodzeniami, więc jak gdyby ta pula przykrych doświadczeń potem rośnie, nie? Bo tu się nie udało, poczuł się odrzucony, prawda? Tam ktoś go odepchnął, poczuł się skrzywdzony i tak dalej, i tak dalej. Te pule złych doświadczeń rosną. Działa to trochę jak kula śniegowa, potem jest tego coraz więcej i więcej, to nabiera mocy. No i na samym początku, w ogóle mnie to nie dziwi, jak się zaczyna temat uzdrawiania relacji z Bogiem, no to ten człowiek logicznie wie, że no Bóg mu sprzyja i tak dalej, ale do tematu często podchodzi nieufnie, tak ostrożnie, bo nie wiadomo, co może się wydarzyć, prawda? Tak się nauczył funkcjonować w życiu, więc tak będzie podchodził na początku do Boga, obserwując, co go spotka, nie?
Także tutaj też ten proces uzdrawiania, on też przebiega etapowo. To nie jest tak, że od razu się otworzymy, to nie jest tak, że od razu nie wiadomo jak wystartujemy, chociaż czasami u niektórych się to zdarza, ale rzadko. To są pewne procesy, gdzie po prostu trzeba etapami się tak przyzwyczajać do coraz większej otwartości i wszystkiego, co się tutaj z tym wiąże. A Bóg nam sprzyja. Bóg nie jest ani wojowniczy, Bóg nie jest ani jakiś taki karzący, jak mówią czasami religie. No niestety religie tutaj, z całym szacunkiem oczywiście, jeżeli ktoś tutaj jest bardzo religijny, religie uczą religijności, nie duchowości. Trzeba sobie to uzmysłowić. Religie jakby tworzą różne następne wyobrażenia na temat Boga, różnego rodzaju, gdzie one są strasznie obwarowane różnego rodzaju lękami w różnych układach, w różnych jakichś kombinacjach wyobrażeniowych, bo to też od religii zależy, ale lęków tam jest wokół tego pojęcia Boga, lęków tam jest co niemiara. I z uzdrawianiem relacji z Bogiem jest trochę tak, że trzeba przyjąć tak zwane wartości ujemne. Rozwój duchowy uczy urzeczywistniania, ale uzdrawianie czegoś takiego na przykład jak relacji z Bogiem wymaga wartości ujemnych, czyli podczas tego procesu będzie odchodziło z nas wyobrażenie za wyobrażeniem. Tak naprawdę, żeby poznać Boga żywego, tą boską energię, musimy pozwolić w tym procesie odchodzić wyobrażeniom. Takiemu wyobrażeniu o Bogu, takiemu, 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 takiemu. I tak rozbieramy się z tych wyobrażeń coraz bardziej, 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 aż w końcu pozostaje tylko to, co prawdziwe i żywe. Tego się nie da ani odreagować, ani usunąć. Można to stłumić, ale nie da się tego usunąć. No i wtedy powolutku zaczynamy i coraz bardziej zaczynamy poznawać tą energię boską, Boga żywego. Wtedy zaczynamy rozumieć, jak On działa, jak ta energia funkcjonuje. Zrozumiemy, że Bóg jest miłością, bo Bóg jest miłością. Miłość jest to wibracja, przez którą przejawia się boska energia. Bóg jest miłością. Czystą, czystą, żywą miłością. Dlatego ja zawsze powtarzam, że miłości trzeba zaufać, ponieważ jest to najinteligentniejsza energia we wszechświecie. To jest wibracja, której powinno się pozwalać działać, powinno się w procesach uzdrawiania poddawać miłości. Miłość jest mądra, bo to jest przejawiający się Bóg. Dlatego jak się dzieje proces uzdrowienia, na przykład jakiejś relacji z kimś, załóżmy, i powierzymy to miłości, ta miłość mądrze wie, jak tym pokierować, żeby ten proces uzdrowienia rzeczywiście się dokonał.
Z korzyścią dla wszystkich. Żeby tutaj nie było żadnych ofiar, żeby tutaj nie było niczego złego. I rzeczywiście przychodzą takie pomysły, materializują się takie materializacje wydarzeń, że potem ludzie mówią, kurczę, ja bym na to nie wpadł. No, umysłem logicznym byś na to nie wpadł, bo logika taka nie jest, ale miłość tak, bo to jest boska wibracja. To jest przejawiający się Bóg. Tutaj czasami trzeba będzie też uzdrowić sobie wyobrażenia dotyczące samej miłości.